Jak zwiększyć zyski i rozwijać sklep zoologiczny? To kurs wideo, który trwa 5 godzin i składa się z trzech paneli: sprzedaż, merchandising oraz procedury. Każda z nich to jest zwiększenie ilości sprzedaży. Opowiem Ci bardzo konkretne historie z życia sklepu, w którym ja pracowałem, ale też moich klientów, w którym zwiększało to właśnie zyski. Więc pierwsza rzecz, sprzedaż. To jest taka chyba najbardziej tutaj newralgiczna, najważniejsza część. Często opowiadam taką historię, bo ona bardzo dużo zmienia. Poleciłem kiedyś pracownikom jednego sklepu w zgodzie tam z właścicielem tego, żeby sklepu, żeby po każdym zakupie, kiedy klient stoi już przed ladą i już skończył zakupy, już nabijamy na kasę, polecić mu coś jeszcze, co jest w granicach kilku procent, powiedzmy nie więcej niż 10% tego sumy, której już zakupił. To były zazwyczaj jakieś takie drobne rzeczy, tak zwane impulsowe, tak, które często tak stoją przy ladach, czyli jakiś gryzaczek, czyli jakaś mała piłeczka i w zależności od tego, o jakim zwierzęciu mówimy i o opiekunie jakiego zwierzęcia. To tylko nie miało to tylko leżeć, ale ten klient, przepraszam, ten sprzedawca miał to też polecać. I zadanie było takie, że za każdym razem, kiedy klient to kupi, miałeś zapisywać, za ile ktoś kupił, czyli czy to było 50 groszy, złotówka, 10 złotych, tak? Okazało się, że po całym miesiącu takich zapisywań kwota, która dodatkowo została uzbierana, to 5000 złotych. Wyobrażasz to sobie? Dla wielu sklepów 5000 złotych to jest bardzo, bardzo dużo. Dla tamtego sklepu było to w granicach 7% ich obrotu. Myślę, że dla wielu mniejszych sklepów być może gdyby uzbierali taką sumę, to byłoby suma w granicach może ich nawet 20%, tak? Ale to konkretnie zwiększyło. To tylko jedna rzecz, którą Ci tutaj mówię, ale takich rzeczy jest dużo więcej, które znajdziesz w nagraniu. Ta jedna drobna rzecz tyle potrafi zwiększyć, tak? Sprzedaż. Inną rzeczą to jest na przykład merchandising, tak? Czyli właściwe ustawienie towaru, tak żeby ten towar sprzedawał się troszkę poniekąd sam, przynajmniej na tyle, na ile się uda. Takie chociażby dwie rzeczy, które przyniosły konkretne pieniądze, to były takie. W pewnym momencie mieliśmy towar, który zakupiliśmy w większej ilości i ten towar stał w różnych miejscach w sklepie. On stał trochę na ladzie, żeby ludzie widzieli, że jest coś nowego. To stało w pewnym miejscu na półce i to stało też na magazynie, ponieważ no, była tego duża ilość, już tego wszystkiego nie zmieściliśmy. I to sprzedawało się, powiedzmy, w jakimś tam stopniu, tak? Ale w pewnym momencie, chcąc pójść za tym, za tak zwanym efektem obfitości, o którym też mówię tam w kursie, to zauważyłem, że ludzie o wiele chętniej kupują, jeżeli widzą, że coś jest w jednym miejscu, czegoś bardzo dużo. Jest jakby ten efekt powoduje, że ludzie dużo chętniej to kupują, jeśli widzą, że jest tego gdzieś w jednym miejscu dużo. I teoretycznie to, że miałem to postawione w różnych miejscach, też nie było złe. Natomiast spróbowałem czegoś innego. Daliśmy w jednym miejscu, wzięliśmy nawet te rzeczy z magazynu, troszkę zrobiliśmy więcej miejsca, zdejmując inne rzeczy, upychając gdzieś w innym miejscu. Nagle okazało się, że bo to chodziło o puszki dla psa, że te puszki stały w jednym miejscu, tego było bardzo dużo i praktycznie każdy, kto wchodził, kierował się tam. Czasami mówiąc, o, co tutaj macie takiego ciekawego, dlaczego tego jest tak dużo? Czasami nic nie mówiąc, po prostu idąc i okazało się, że połowa tego sprzedała się w tym samym czasie, co ledwie kilka puszek wcześniej, tak? Ten efekt dał to, że dużo szybszy był obrót towarem, co jest, jak pewnie rozumiesz, bardzo, bardzo ważne, żeby się szybciej rzeczy sprzedawały. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to była taka, że mieliśmy takie bardzo duże, nietypowe akwarium, które stało wysoko, bo na początku je postawiliśmy gdzieś w jakimś miejscu, ono się nie sprzedawało, więc stwierdziliśmy, że zajmuje nam miejsce i postawiliśmy je gdzieś bardzo wysoko z tyłu sklepu i praktycznie ono już tam stało zakurzone, nikt tam o tym akwarium nie pamiętał, więc wzięliśmy w zasadę, żeby pokazać coś w kontekście i jednak dać coś na wysokości wzroku i postawiliśmy to, zaryzykowaliśmy, stawiliśmy to akwarium, trochę je wyposażyliśmy. Okazało się, że bardzo szybko nie tylko one miało większe zainteresowanie, ale że znalazł się kupiec na to, ponieważ źle podeszliśmy do tematu, tak? Szybkość. Pewna szybkość merchandising daje to, że czasami pewne rzeczy zaczynają się same sprzedawać. I kolejną rzeczą to są procedury. Procedury to w ogóle mają na celu to, żeby skontrolować pewne rzeczy, które no tak troszkę uciekają ze sklepu. Bardzo często mieliśmy straty, które liczyliśmy nawet w setkach, tak? Powodujące to, że kiedy przyjeżdżał jakiś towar i tego towaru często było bardzo dużo i rzeczy, które były coś niewłaściwe, odkładaliśmy gdzieś na bok, żeby na przykład zwrócić do hurtowni, bo było coś uszkodzone, albo z drugiej znów strony przychodził klient, dawał coś do reklamacji, albo oddawał towar i te rzeczy gdzieś się gubiły w sklepie. Zapominaliśmy o nich, przychodził inny pracownik, trzeba było coś ważniejszego do zrobienia. I tak wyliczyliśmy sobie w pewnym momencie, że kilkaset złotych nawet miesięcznie traciliśmy na towarze, który gdzieś zaginął, albo nie wiedzieliśmy, gdzie on jest, albo jak go z powrotem wrzucić do systemu. Zrobiliśmy taki cały system 7 takich głównych zasad, tak, takich procedur, je wszystkie wydrukowaliśmy, tak, i od tamtej pory wszystko było wiadomo, były specjalne papierki, gdzie każdy wręcz się podpisywał, pracownik, żeby wiedzieć, kto jest za co odpowiedzialny i to nam uratowało kolejnych kilkaset złotych w miesiącu. To wszystko to jest bardzo konkretne albo zyski, albo oszczędności, tak czy jak pieniądze zostają przy tobie. Dlatego zachęcam Cię jeszcze raz do kursu Jak zwiększyć zyski i rozwijać sklep zoologiczny. Znajdziesz w nim dużo konkretnych zasad, których przynajmniej jak kilka wprowadzisz w życie, myślę, że już będziesz mieć z tego bardzo konkretne efekty. Zapraszam Cię do tego, do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.